Szkół, jak Państwo widzicie, a więc i z Otmuchowa, i z Głuchołaz.
Żeby uważali, bo jej córka rozwiesza, roznosi plakaty na, na mieście. I panie burmistrzu, chcę powiedzieć, pan oczywiście tutaj zapewnia, że ta szkoła będzie, ale tak naprawdę zamiar likwidacji to jest likwidacja dla nas. Ja was proszę, my potrzebujemy dzisiaj takiego małego zwycięstwa. Dlaczego? Bo jeżeli wy pod, pod, podejmiecie tą uchwałę o zamiarze likwidacji, to dzisiaj na zamku w Otmuchowie zostanie otworzony szampan. Dlaczego? Dlaczego? Bo zamiar likwidacji to jest tak naprawdę likwidacja.
Panie radny, może pan powtórzy, to jest protokołowane. Co na zamku w Otmuchowie?
Zostanie otworzony szampan. Będzie zwycięstwo. Ale to społeczność lokalna potrzebuje małego zwycięstwa. Bo y, to, proszę Państwa, jest też namacalny dowód, że po spotkaniu tydzień temu z panem Darowskim i Dunajem poprosiliśmy o spotkanie przewodniczącego Rady Powiatu, starostę, przewodniczącego Komisji, Komisji Oświaty. Nie przyszliście do nas. Panie Przewodniczący, Pan reprezentuje, reprezentuje też Platformę Obywatelską. I chcę Panu powiedzieć, że Platforma Obywatelska z, z naciskiem na obywatela. Pan starosta reprezentuje Forum Samorządowe. Forum to jest dyskusja na równych prawach. Nie przyszliście do nas. Okazało się, że dwunastego października na spotkaniu nauczycieli była feta w Karolinum. Ja usłyszałem, że jestem rzeźbiarzem przyszłości, a czternastego w Dzień Edukacji Narodowej, że mam być grabarzem przyszłości. Także to jest wobec nas nie fair. Nie chcieliście z nami porozmawiać. I teraz rzeczywiście pan burmistrz może was zapewniać, że liceum będzie. My już mamy kino na pedały, będziemy mieli taks- mamy taksówki, które dowożą, które dowożą starsze osoby do miasta, do sklepu, do ośrodka zdrowia. Będziemy mieli jeszcze takie może, nie wiem, liceum oboźne na resorach. Bo to tak trzeba po prostu powiedzieć. To jest nie fair wobec społeczności lokalnej. Chcecie po prostu Otmuchów zaorać i zrobić taką Polską B. Jeżeli ma być Polska w budowie, to powiat nyski też ma być w budowie. Proszę sobie przypomnieć, jak wszyscy razem walczyliśmy o Opolskie. Bo Niemcy chcieli nas po prostu przejąć. I tutaj my naprawdę mamy rację i my, my musimy walczyć o tą swoją małą ojczyzną, jaką jest Otmuchów.